Kim byli pani mama i tata?
Rolnikami.
Ile pani miała rodzeństwa?
Rodzeństwa ośmioro.
Jak pani rodzeństwo na, ma na imię?
Więc tak, ter, w tej chwili, nie, jakie miałam, tak? Marysia, Władzia, Adaś, Tadzik, Stefa, ja, Stasia, Józio, Marysiek i Kaziu.
Kogo z rodzeństwa pani y, najbardziej lubiała?
No nie wiem, ja byłam bardzo lubiana. <laughs> To wiem, bo zawsze siostrzyczki bardzo mnie lubiały, bo byłam, byłam najmłodsza siostra. To zawsze mi warkoczyki plotły i bardzo mnie lubiły, a ja wszystkich kochałam. Wszystkich, a tych małych bardzo kochałam.
Czy dokuczaliście sobie w rodzeństwie?
Nie, nie było żadnych tam, jak ja słyszę przezwiska, nazwiska, u nas nie było tego.
Gdzie mieszkała pani z rodziną bez, y, przed wojną?
To jest osada Planta. To jest powiat Baranowicze, województwo nowogródzkie. Także to była, to była Polska, ale teraz no, jest Białoruś.
Jak wyglądał dom, w którym mieszkaliście przed wywózką?
Przepiękny dom, bo był nowo pobudowany, drewniany, bo wtedy drewniane domy były, ale był taki na podmurówce, wysoki, bardzo był wysoki. A może mnie się tak teraz zdaje, bo byłam małym dzieckiem, to takie, bo takie choinki były duże i w ogóle, ale był bardzo piękny dom. Był dom nowy, także, że no nie mogę sobie tego wyobrazić, że po wyjeździe, jak myśmy wyjechali, od razu domy nasze porozbierali.
Jak świętowało się uroczystości rodzinne i święta w waszym domu przed wojną?
O, bardzo, bardzo było uroczyście, bardzo uroczyście było, ponieważ było nas dziewięcioro dzieci i rodzice, więc bardzo uroczyście były święta Bożego Narodzenia czy Wielkanoc, no to było w tego. Ale naj, najzabawniej było Mikołaja, ponieważ no, czekaliśmy na tego Mikołaja, bo to wiadomo, kazała, kazali rodzice książki poukładać, wszystko na miejsce, tak żeśmy się starali wszystko zrobić, no i spać. No i później rano wstajemy rzeczywiście w tych butach, są pierniczki, bo jakaś mama upiekła z siostrą w nocy <laughs> i tego, i takie były właśnie, takie mieliśmy, to najbardziej nam, jako dzieci Mikołaja, choinka, bardzo było to przyjemne po prostu.
Gdzie pani mieszka?
We Wrocławiu.
Czy ma Pani dzieci?
Tak, mam sześcioro dzieci.